No nic, da, idę i cisnę dalej. Mam tylko dwa procent baterii, moi drodzy. Chyba dużo nie nagram. Zaraz mi się chyba kamerka, moi drodzy, sama wyłączy. O ja pierniczę. Ciekawe, czy można w Kornwalii znaleźć złoto. Ech. O Holender. Ja pierniczę. Czyli można tu jeszcze wyżej iść. Mamy tutaj taką ścieżkę, której chyba nie będę obadał. Której chyba nie obadam. Nie mam siły na to dzisiaj, bo dzisiaj pracowałem od piątej rano do jedenastej. Mógłbym tam ujść. Tam jest, moi drodzy, las widoczny, ścieżka jakaś ciągnie się tam. Ale nie chce mi się, moi drodzy, bo jestem trochę zmęczony. Już mam na dzisiaj dość. Teraz to sobie muszę przypomnieć, którędy wychodziłem. Choroba jasna. Niedobrze. Tam chyba wychodziłem. Dobrze, że sobie przypomniałem, że tam płynie strumyczek. Ale zarąbista miejscówka. Nie żałuję, że tu przyszedłem, bo piękne drzewa są. Muszę wam powiedzieć, że Kornwalia mi w niektórych miejscach mocno przypomina Polskę. Bardzo. Kurczę, albo chciał umyć tu twarz. Czekajcie. Ach. Ach. O kurde. Za ciemno jest, ale musiałem trochę buty umyć. Zobaczcie, gęby sobie umyłem, czysta woda. Ach, czekajcie. O, tam spływa. Co to za strumyk? Tam spływa, ale chyba go tam poniżej nie zobaczę. Ale fajne. Jakie to orzeźwiające.